Koniec. Moja kawa. Kawa Anetki. Moja kawa. Kawa Anetki.
Przyda się mleko. Gdzie jest mleko w lodówce?
Tu.
Mhm. Oj, to będzie dobre.
Lej. Styknie. Jestem ciekawa, ile ty mleka wlejesz. To chyba pijesz mleko z kawą, a nie kawę z mlekiem.
No, dokładnie.
O ja cię. Ale to ci tak kopa, anti.
Ale będzie zimna.
<laughs> Ej, no, to jest mleko z lodówki.
No. Oj, to będzie kawa mrożona.
Hmm. Cześć wszystkim, witamy was w trzecim vlogu. Jak widzieliście, już zjadłyśmy śniadanie. O Jezus. Już jadłyśmy śniadanie. Co ja mam dzisiaj na głowie, no?
To jest czwarty vlog.
O fuck, ej, rzeczywiście.
No.
Ej, racja. Cześć wszystkim, witamy was w czwartym vlogu. Dzisiaj mamy czwartek. Uuu, czwarty czwa czwartek. Dobra, słabe to było.
Troszeczkę.
<laughs> Mamy godzinę dziesiątą dwadzieścia dziewięć. Dzisiaj idziemy na dziesiątą, nie, na jedenastą czterdzieści pięć do fabryki Schindlera. Potem idziemy do Dziurawego Kota, to jest taka fajna miejscówka jakby z Harry'ego Pottera, więc mówiłam wam o niej wcześniej już. I...
Co to było?
Nie wiem. <laughs> Tabletki ci... Szklanka, kurde! Spadła szklanka, ale się nie potłukła. W sumie to dzisiaj no tyle mamy planów. I tak wam będziemy pokazywać na bieżąco wszystko. I dzisiaj o dwudziestej pierwszej jest mecz Polska-Portugalia, ćwierćfinał. Będziemy oglądać także.
Ja sobie książeczkę wtedy poczytam.
Dobrze.
Ja nie wiem.
Y, będziemy wam relacjonować. Znaczy w sumie ja wam będę relacjonować, bo im współczuję.
Możemy obejrzeć jeszcze te... Ej.
Muszę się uczesać w ogóle, bo wyglądam ten.
Ja też.
I jestem w kombinezonie w końcu, bo mamy ładną pogodę, pokażę wam zresztą. Dzisiaj też mamy słoneczko. Dzisiaj chyba są trzydzieści dwa stopnie albo trzydzieści jeden stopni. Ładnie jest, ładnie. Szłyśmy tam, wróciłyśmy się i znowu okazało się, że mamy się wrócić. Wyrzuciłyśmy śmieci, kit, że nie znalazłyśmy żadnego kontenera. Nie wiem, czy tutaj są jakieś kontenery. Poradziłyśmy sobie, więc teraz idziemy, mam nadzieję, w dobrym kierunku. Jak jest gorąco, ja nawet nie widzę, jak ja wyglądam, bo związałam włosy byle jak. <sighs> Idziemy nadal. Tutaj mamy przepiękny widok.
Trochę wam nagrałam i idziemy dalej. Nie wiem, ile jest stopni, zaraz sprawdzę i wam powiem, bo chciałam was zaskoczyć, że jest jakoś trzydzieści pięć stopni, a jest dwadzieścia sześć. <laughs> Ale naprawdę się czujemy jak w jakichś tropikach, masakra. O, idziemy właśnie do tej fabryki Schindlera, którą tutaj do góry możecie zauważyć. Mam nadzieję, że jesteśmy blisko, bo serio jest gorąco i masakra troszeczkę.
Gatorade, shawty, what you smoking on? Up in the sky, finna elevate. Gatorade, shawty, what you smoking on? Up in the sky.
Zdjęcia jakby trzy D są. O ja. Fajnie.
Shawty, what you smoking on? Up in the sky, finna elevate. Gatorade, shawty, what you smoking on? Up in the sky, finna elevate.
To się nazywa dieta. Tylko jeden pierożek. Ale pięknie wygląda. Dziewczyny mają to samo. Jemy.
Up in the sky, finna elevate.
Znowu trafiłyśmy na ryneczek. Kierujemy się do dziurawego kotła, więc musimy i tak przejść przez rynek. Tu mamy sukiennicę, gdzie wczoraj robiłyśmy zdjęcia. I tam jest wieża kościoła mariackiego. No bo one mają jedzenie. O, zobaczcie. Telewizja, telewizja. Moje marzenie na dzisiaj to jest wejść do tej fontanny.
No niestety, jest tak gorąco, że można paść. Tu mamy kościół mariacki, w którym byłyśmy w środku wczoraj. O Jezus! Ej, te gołębie to mnie zabiją dzisiaj normalnie. Właśnie dała komuś ulotkę, którą dostała przed chwilą od jakiejś laski, która na serio rozdawała ulotki.
Nie okno.
Pomóż mi klaskać, bo mam jedną rękę. Brawa dla tej pani! Okno papieża jest, moi drodzy, na ulicy Franciszkańskiej, nie na Floriańskiej. Dziękuję za uwagę.
Fajnie, że się szukamy.
Dobranoc.
Teraz zobaczymy, gdzie jest fra- Franciszkańska. Skarbie?
Pewnie ciul daleko. Ile, ile, ile?
Kilometr.
Kilometr stąd.
Ale by
Dobra! Anti, co, co, co? Powiedz jeszcze raz.
Kolesie też robią to samo, co my. I rozdają ulotkę.
Tam ci co przeszli?
Tak, mieli jedną ulotkę i mi wcisnęli do ręki.
Ojejku! Brawo, kocham was! Dotarłyśmy. Piękne. Pamiętajcie, że y, okno papieża jest na ulicy Franciszkańskiej, nie na Floriańskiej.
Coś sprawdzić, proszę sprawdzić, a nie...
Czekaj, nie widzę mojego palca w ogóle.
Jak ja się jestem zirytowana, czy
Tu! Tutaj! W ogóle słuchajcie, po prostu w Krakowie tutaj są tacy mega ludzie, jeśli chodzi o rozdawanie ulotek w ogóle. Jest cień. Bo spotkałyśmy jednego e, takiego kolesia, on w ogóle nas już chyba dwa razy dzisiaj zaczepił i ja do niego wleciałam z tekstem jeszcze raz i kawa, ale się zaśmiał, więc... <laughs> Potem spotkałyśmy jakiegoś kolesia, który rozdawał! Potem spotkałyśmy jakiegoś kolesia, który rozdawał w ogóle jakieś ulotki do jakiejś, jakiejś klubu, kawiarni, cokolwiek to znaczy. I sobie z nim podyskutowałyśmy nieźle i zapraszał nas bardzo, bardzo dzisiaj lub jutro, ale w sumie bardziej dzisiaj, nie? Bo jemu zależało, żebyśmy dzisiaj przyszły.
No wiem. Bo jutro nam nie wierzę, że przyjdziemy.
No i bo no nie wierzył nam, że przyjdziemy i w ogóle sobie z nim pogadałyśmy, pośmiałyśmy się.
Który ci mam dać?
Była przysięga na mały paluszek, także wiecie, to już było poważne. A teraz sobie siedzimy pod oknem papieża i zaraz idziemy e, do dziurawego kotła.
Wiem.
Zobaczcie, jaka piękna karta.
Ej, to to może ja wyłożę. No. Tylko ja mam pięć dych, tak żeby też.
My bierzemy lodowe, kremowe piwo. Już wam daję zaraz. Bierzemy to. Chociaż chciałyśmy to, ale to jest ciepłe, więc tego nie będziemy pić. Jezus. Uroczyście przysięgam, że knuję coś niedobrego.
Ale powiedzcie mi, ja
Super. Super. Jeśli chodzi o kartę, super, ale wnętrze, szczerze powiedziawszy, spodziewałam się trochę czegoś innego. No patrzcie, trochę tak.
Trochę myślałam, że to będzie inaczej wyglądać. No tu mamy miotłę. Ale muzyczka z Harry'ego leci, więc fajnie. One poszły zamówić, więc siedzę tutaj sama. Przyszło nasze lodowe kremowe piwo. Się tak wkurzyłam, bo tutaj nie ma w ogóle żadnego portretu Harry'ego. Tutaj jest znowu jakiś Merlin, tam jest Voldemort. A my siedzimy tutaj. Ale mam nadzieję, że też będzie dobre. Dobre jest? Nie próbowałaś jeszcze? Zobaczcie, na jakiej jesteście... Na jesteście. Jesteśmy ulicy. Przyszłyśmy tutaj tylko dla tej nazwy. Przyuważyłyśmy ją już jeszcze zanim przyjechaliśmy do Krakowa. I obiecałyśmy sobie, że ją odwiedzimy i oto jesteśmy na niej. No. Także tak ta ulica wygląda. O, tutaj widzę Polska, hashtag Polska Biało-Czerwoni, bo dzisiaj meczyk będziemy oglądać, znaczy ja będę oglądać. No. O, tutaj też Polska Biało-Czerwoni. Patrzcie, kolejny, nie, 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 zdążyła się wyfokusować, ale kolejny Polska Biało-Czerwoni. Zdrowego jedzenia ciąg dalszy. Polecamy wam te chipsy, bo są mega, są zarąbiste. Miały być na mecz, ale do meczu jeszcze trochę, jak widzicie. dwudziestej nie ma jeszcze. No, ale sobie zrobimy popcorn, bo kupiłyśmy i jeszcze go nie zjadłyśmy. Tylko mi w T V nie wchodź!
No dobra, ja już nie oglądam. Jak weszło?
Dzięki, dzięki! Gramy! Czekaj! Laski, druga minuta jest! Ja pierdzielę, ej! A ten biedny jeszcze próbował. Jest! Patrzcie, to są Polacy typowi. Polska jest jeden zero. Druga minuta Lewandowski. Ja w to nie wierzę, czajcie laski. Słuchajcie, mamy bardzo fajnych e, sąsiadów naprzeciwko nas w kamienicy mieszkają i <laughs> nagrałyśmy kawałek i wam teraz pokażę. Tylko musicie tutaj patrzeć, bo oni będą tutaj. Zobaczcie. Fokusuj się. Patrzcie, co oni robili w ogóle. Czekaj, nie przegapię.
No, więc to był taki z ciekawszych momentów, że tak powiem. W ogóle tak, wiem, że wyglądam super w tym ręczniku, ale właśnie się wykąpałam, a już stwierdziłam, że jak nagrywam vloga, to... Okej, nie szczelili. <laughs> To mogę wam się tak pokazać, spoko. Dziewczyny są teraz w łazience i będą... Znaczy Marta się będzie kąpać, a potem Aneta chyba. No i właśnie jesteśmy pozasłaniane i czekajcie. Nie wiem czy... No pokażę wam za chwilę, które to jest okno. Dosłownie centralnie naprzeciwko nas, na tym samym piętrze mieszkają jacyś w ogóle kolesie, nie wiadomo z jakiego kraju, bo nie mówią po polsku. Aneta myślała, że mówią po chińsku, ale wydaje mi się... Po rusku? Po polsku?
Włosku!
Po włosku, dobra. Gadają po włosku podobno. Pokażę wam, które okno. Mam nadzieję, że tam nikogo nie będzie, bo w ogóle oni ciągle coś do nas gadają i coś chcą od nas, a my nie wiemy, o co im chodzi. To jest to okno. Ja! Ej! On tam stoi, kurde! Nie no, gdzie gol? No stoi w oknie tam. W ogóle tak, oglądam sobie mecz, ale teraz jak na razie nic się nie dzieje. Oho, Ronaldo został faulowany. No, jak mi szkoda. No ale ja generalnie Ronaldo, Ronaldo nie lubię, także sorry dla wszystkich fanów. We wczorajszym vlogu wam nie powiedziałam, jak było w teatrze. Naprawdę było super. Byłyśmy na Mayday dwa, czyli druga część od Mayday, jak sama nazwa wskazuje. Było naprawdę super. Grał tam między innymi Olek <laughs> jak miłość, czyli Maurycy Popiel. Bardzo fajna rola, bardzo fajnie wszystko zagrane, to była taka komedia, było tak niesamowicie śmieszne. My tam płakałyśmy ze śmiechu, byłyśmy w drugim rzędzie, idealnie na środku, także miałyśmy zarąbiste miejsce. Generalnie to było naprawdę coś super. Jutro też idziemy do teatru i jutro... Jezus! Kurde, złapał! Jutro też idziemy do teatru, też na dziewiętnastą piętnaście do tego samego teatru Bagatela, w którym jest bardzo fajnie, także polecam, jeśli się... Kurde, jeśli jesteście z Krakowa lub jedziecie do Krakowa i chcecie odwiedzić ten teatr, to polecamy, bo jest bardzo fajny. I tym razem będziemy w pierwszym rzędzie też na środku, bo sobie zarezerwowałyśmy wcześniej już bilety, więc będziemy miały najlepsze miejscówki. Pokażemy wam na snapie jeszcze zresztą i na vlogu pewnie też. Oglądamy cały czas M jak miłość, w ogóle jesteśmy podjarane, więc w ogóle wczoraj jak widziałyśmy Olka, to wiecie. I jutro właśnie będzie <clears throat> w tym spektaklu grała Ruda Agnieszka z M jak miłość. Kochankowie nie z tej ziemi, jutro na to idziemy. Dobra, więc to tyle, jeśli chodzi na teraz. Będziemy wam jeszcze relacjonowały mecz. Muszę sobie rozczesać w ogóle włosy, bo wyglądam... Wyglądam pięknie. Nie, nie, nie wierzę, że ja to dam do tego vloga, no ale okej. Jest koniec pierwszej połowy, jest jeden jeden. Jestem zła. <laughs> Jestem wkurzona. Takie widoczki, proszę bardzo. Tylko dwa, trzy światełka, cztery. No dobra, pięć. <laughs> Dobra, jest po meczu. Były łzy, był pot i prawie krew. No, no trzeba umieć przegrywać niestety. To było niesprawiedliwe, serio. Nie, tutaj były takie emocje, ja wam mówię, że po prostu dobrze, że tego nie słyszeliście, bo Matko Boska jeszcze tutaj by nas YouTube za zablokował w ogóle, no nieważne. Także dziękujemy wam za oglądanie i widzimy się w jutrzejszym filmiku. Jeśli wam się spodobało, to dajcie kciuka w górę, możecie zasubskrybować i wiecie, co tam robić. No, pa!